Taka technologia, Halinka, patrz. Mogę nagrać też i ci puścić na WhatsAppie. Także fan, tak mi się spodobało to, co zrobiłaś tutaj, bo rzeczywiście jak ja w Paincie wypisuję z boku, ja to robię, jak ja to robię, pokażę ci na przyszłość. Robię screen tutaj, screenuję i obok piszę w Paincie dużymi czy małymi literami, jak to ma wyglądać tutaj, dobra? Także to wszystko jest w porządku, tylko trochę jest sztywne, jakby ktoś kij w dupę mi włożył i nie wiem, czy można by troszeczkę odrobinę skrócić, czy odrobinę uludzkowić, tak żeby to było krótsze. To powinno być krótsze, czyli powinno być takie zdanie takiej wielkości, góra takiej, ok? Czyli skrócić. To też tutaj powinno być o takiej wielkości, czyli tu jest za, za, dużo, za długo. Fajnie, ale za długo, tak? Tutaj jakieś procenty, czy coś jeszcze konkretniejszego, bo co to znaczy szkoła przebudzenia i inspiracji? A, ja wspominałem w jednym z filmików, którego nie widziałaś, ok, że tu powinno być biznes, marketing, inspiration i flow. Jakoś tak. Business, marketing, marketing, inspiration i flow, czyli I B M F. Ty w naszej grupie I B M F na Facebooku pewnie jesteś. Jak nie jesteś, to, to dołączymy cię. Tak wygląda grupa na Facebooku I B M F, Internet Business Marketing Flow. Ok, więc nie wiem, czy nazwę w przyszłości zmienimy, ale można tutaj użyć to szkoła Internet Business Marketing Flow, tak? Co znajdziesz w kursie? Tu też wszystko jest, to mogłoby wyjść, ale siedem osobnych kursów. Znowu, kursów jakich? Kursów odnośnie czego? Kursów jak człowiek ma na tym zyskać, tak? Kurs, tam w Wordzie zrobiłaś tak piękną historię, że ona opowiada inspiracją, co to jest, co tam się dzieje. Tutaj natomiast ani to nie jest historia, ani nie odpowiada na pytanie, jakich kursów, co? Kursy, które trwają po jeden dwa miesiące, no okej, ale, ale jakich kursów i tak dalej, tak? Może jakoś to wyjaśnić, czy może, okej, nie musisz się sugerować tym, co jest, możesz stworzyć to, czego nie widać. Największe problemy w życiu, jakie mamy, to te, które nawet nam się nie śnią, bo nie jesteśmy świadomi w naszym ego. I tak samo na stronie, to, co będzie najlepiej sprzedawać, nie widzimy tego, bo tego nie ma jeszcze w ogóle. Więc tutaj co ty na to, żeby tutaj dodać zdania dwa. Kurs, cały pakiet szkoleniowy, cały pakiet szkoleniowy składa się z siedmiu działów yy, i są to jednocześnie siedem osobnych kursów, które obejmują biznes, marketing, flow, yy, przebudzenie, energię, podświadomość, programy. Boom, znowu wypisać to wszystko. Boom, bo to są pierwsze sekcje. Jak, jak, te, jak tu się człowiek nie dowie, o co chodzi, to jak ma się dowiedzieć niżej? Kto ma czas studiować tą całą stronę siedemnaście podstron tam niżej, tak? No oprócz trzech ludzi z pięciuset osób na webinarze, którzy będą super zainteresowane, tak?
Także ja mówię, tu wypisać od razu zdaniowo, czyli nie musisz się opierać na tym, co jest. Możesz tworzyć swoją inwencją to, czego nie ma, żeby się pojawiło. Na tym polega kreacja boska, tak? Także tutaj po prostu zdaniami wytłumaczyć, tak jak ja dyktuję, ale trzy razy lepiej, żeby to było dla Kowalskiego po polsku, bo ja nawet po polsku nie dyktuję, to jest jakiś analfabetyzm to, co ja mówię, tak? Nie potrafię się wysłowić. Zajmuje mi to dwa dni poprawek, żeby to zdanie było po polsku zrozumiałe dla techniki pozwalające Ci akcelerować wolność finansową, duchową. Jak to zmienić? Od razu idziemy poziom dalej, od razu Cię instruuję. Czyli siedem technik, siedem technik na konstruktywny biznes pozwalający start od zera, bez finansów, czyli merytorycznie podwoić to stwierdzenie razy trzysta procent, że tam jest liczba, że to jest od czego zaczynamy i jak. Także poznaj moją historię, jeżeli trzeba, na stronach czy w projekcie i zaczerpnij z tego inspirację, albo zobacz, jak ty zaczynasz, tak? Zobacz, jak ty zaczynasz i czego potrzebujesz i jak ludzie zaczynają i jak ciągniemy dalej, jak zaczynamy zarabiać kilka, później kilkadziesiąt tysięcy, tak? Sprawdzone metody. Tutaj są autorskie metody, a jeszcze musimy wypisać dwanaście sprawdzonych technik milionerów przykładowo. Jak zwiększać swoje dochody i od czego zaczynać, tak? Tutaj to fajnie wygląda, ale wygląda mi to na złączony bełkot, po prostu ładniej trzeba to rozdzielić w jakieś przykładowo dwa akapity i dwa akapity i troszeczkę krócej. Czyli cztery działy, które mamy i cztery działy, które mamy. A tutaj jest troszeczkę za długo, szczególnie sekrety życia milionerów. To też troszeczkę skrócić i u-, uczłowieczyć to. Podświadome programy to nie jest fraza dla ludzi, którzy chcieliby zmienić cokolwiek, bo ludzie, ludzie w Polsce nie chcą nic zmieniać. Oni chcą siedzieć w swoim pudełku nierozwoju i stagnacji i niezmiany. Oni boją się zmiany, boją się podświadomych programów. Pamiętaj o tym, więc musimy im na tacy podać rozwiązania typu trzydzieści technik, typu trzysta procent czegoś, typu yy, super możliwości, typu gotowe rozwiązania, dosłownie takie teksty, gotowe, gotowe rozwiązania marketingowe czy inne, żeby ten człowiek nie musiał inwestować, nie musiał zmieniać, nie musiał programować, nie musiał nic robić najlepiej, tak? Bo to są ludzie, którzy boją się zmiany, pamiętaj, w Polsce, tak? Żyj na nowo, co to oznacza? To jest przykładowo niekonstruktywne. Co to znaczy żyj na nowo? Ym, zamienić to na jakiś tekst, yy, z-, znowu nie zmień swoje życie, ale niech twoje życie nabierze odpowiedniego toru. Tylko, albo jeszcze inaczej, tylko bycie na odpowiednim torze doprowadzi cię do właściwych celów. Konstruktywne stwierdzenia jakieś. Jak nie znasz cytatów, czy nie potrafisz ich wymyśleć w danym momencie, a ja wiesz, że potrafisz, bo wiem, z kim rozmawiam, tak? To, tak jak ja, zajmuje mi to trzy sekundy, zobacz na stronie, czyli ja ci mówię, jakbym to ja poprawił w ciągu pół godziny, godzinę, czy od razu daję ci skrypt do poprawy dokładnie, a ty to ładniej zrobisz, lepiej niż ja, tak? Bo widzę, że masz inspirację, tylko musisz to z boku pisać, a nie kodować, tak?
Cytaty również w Google możesz znajdować. Zdjęcia i cytaty, także kolejny poziom, next level. Dodać zdjęcia, żyj na nowo i wpieprzyć tutaj zdjęcia z Google'a. Życie na nowo. Co oznacza życie na nowo? Z czym się kojarzy? Z bogactwem, z podróżą, z czymś fantastycznym. Po co nam sam cytat? Wpieprzmy tutaj cytat i piękne zdjęcie. Jak nie z Google'a, to z mojego Facebooka. Ze mną, z ludźmi, z jakimiś pięknymi dziewczynami, z kimkolwiek, tak? Swoje <laughs> zdjęcie możesz wkleić jak chcesz. Tylko w gaciach, pamiętaj, tak? Dział rocznego kursu zapro- <laughs> zaprogramuj się na sukces. Ok, tutaj zaprogramowanie jeszcze jest kolokwialnym wyrażeniem polskim, to może być, żeby ich nie odstraszało. To mi się podoba, jak to zrobiłaś, tak? Schematy działa milionerów. Cztery, tu powinno być cztery schematy działa milionerów. Od czego zaczyna każdy milioner? Tu powinno być, ok, tu troszeczkę uludzkowić to znowu, bo trochę jest tego za dużo, za długo. Skrócić to do boom, jakichś trzech, czterech wyrazów, troszeczkę odległości czterech, czterech wyrazów, troszeczkę odległości czterech, czterech wyrazów, ok, kilka wyrazów, krócej. Tutaj już ładniej to wygląda, także tutaj czcionka też, ok? Od razu czcionka, tutaj jest za mała czcionka, tu jest dobra czcionka, jest to widoczne bardziej, ok? Dla mata. Yy, praktyczne sposoby, ok, tu jest w miarę ok. Tutaj wygląda to troszeczkę jak takie wypisanie bez inspiracji na sucho, coś jak masturbacja na sucho jakimiś tekstami. Co to znaczy afirmacje? Może jakoś tutaj właśnie tekstami, tekstem uzupełnić, tak? Korzystamy z technik, które od lat sprawdzone są na mnie, na mnie i na wielu innych ludziach, którzy zarobili setki tysięcy złotych i miliony w ostatnich latach. Dzięki temu wyjechałem na Karaiby, dzięki temu znalazłem się w takim miejscu jak dzisiaj i prowadzę niezależnie trzy cztery różne biznesy, tak? I dalej poznaj techniki, które zagwarantowały mi sukces. Afirmacje, czyli programowanie podświadomości, czy najpierw testy podświadomości, tak? Najpierw może. Autohipno... Jak to uludzkowić jakoś, żeby to było dla normalnego człowieka? Bo co znaczy wizualizacja dla Kowalskiego, który w życiu nie słyszał o tym, albo afirmacje, tak? Czyli znowu jakieś zdanie może, albo coś, albo jakieś obrazki, albo coś, żeby to było troszeczkę bardziej ludzkie. Co ty na to? Ogólnie super, tak? To jest super konstruktywne. Zobacz, mówi to o czymś, z czym jest kurs i co można otrzymać, czyli ma nie tylko co jest, w kur- co jest kursem, czyli o czym mówimy na stronie, co człowiek otrzymuje i co dalej się dzieje, czyli potrójny cel spełnia. Pozostałe cytaty też powinny spełniać potrójny albo co najmniej podwójny cel informacyjny, tak? Dział rocznego kursu trzy razy tak, super. Zdobądź wolność, przewodnik konieczny do osiągnięcia wolności finansowej. To jest niekonstruktywne.
Cele, cele i strategie. Wyznaczanie w pięciu krokach. Cele i strategie, wyznaczanie w pięciu krokach, albo inaczej to nazwać, tak? Tutaj jest liczba, ok, dwadzieścia dopasowanych pod Ciebie nagrań wideo. Spotkanie na żywo z mentorem. Teraz tak, w całym kursie brakuje liczb, ile nagrań w każdym z tych działów, czyli ile nagrań, ile i tak dalej. Improwizuj, siedem, dwanaście, trzydzieści jeden, to są liczby, które się będą pojawiały w całym kursie, tak? Typu kilkanaście, kilkadziesiąt nagrań w każdym dziale. I na początku daj znać yy, tutaj już, czyli ile nagrań. Będzie to trzysta sześćdziesiąt pięć dni inspiracji i tutaj jakoś wyodrębnić to, czy właśnie w zdaniu tutaj już, że to będzie yy, sto dwadzieścia osiem nagrań udostępnianych w czasie, tak? Niesamowita bomba i yy, na żywo, i, i live'y na żywo, czyli co tutaj będzie? Tu nie ma też czego, co tutaj będzie, czyli nagrania na wideo, ponad sto dwadzieścia nagrań, czy ponad sto dwadzieścia osiem, musi być liczba rosnąca, jeden, dwa, osiem, to nie jest przypadek, to jest liczba techniczna, tak? Dalej, yy, cztery spotkania live, trzy spotkania live może w miesiącu, tak? Na których będziemy się doskonalili na żywo i będziemy, będziemy odpowiadali na wasze i moje pytania, mojej historii, tego co się dzieje. Czyli brakuje tutaj elementów historii, czym jest ten kurs, tak? Tak trochę jest na sucho, także będę się do tego cofał na górę, żeby od razu człowiek się dowiedział, czym są te działy, ile jest liczb w tych działach, tak? Że to jest siedem działów i sto dwadzieścia osiem materiałów na wideo. Nauczysz się osiągać sukces, ok, są liczby. Spotegujesz sto pięćdziesiąt procent energii, tu powinna, tak? Tutaj liczby, liczby, liczby. Pasjesz, odkryjesz swoje dwie największe pasje. Tutaj dwie największe pasje. Mm, tu są liczby fantastycznie. Wygrubić te liczby, to Mati. Mm. Ukonkretnić to. To ma być bardziej konkretne, bo nawet nie chce mi się tego czytać, czyli jest za długo i jakiś tu jest bełkot, a ja jestem zmęczony, więc przeciętny klient tak samo na to spojrzy. Bełkot nie zainteresowało mnie, także troszeczkę to zmienić, tak? To jest mój bełkot, więc ja mówię do siebie, tak? A wy możecie zrobić to lepiej. Paula, czytaj. Nauka, znowu, brakuje tutaj liczby i jakiejś konkrety, czyli im, im niżej zjeżdżam, tym mniej mi się chce na to patrzeć, mimo tego, że jest coraz więcej liczb, bo jestem coraz bardziej zmęczony tą stroną. Więc tak samo będzie patrzył klient, tylko on przeciągnie paluchem tak, że wyląduje na środku, tak? Od razu. Zobacz, jak wygląda życie wolności finansowej. Mati, y, sekcja zapłaty musi być na górze i na dole. Na razie tego brakuje, tak?
Super, tutaj cytat, jakoś kolorkiem to, czy jakoś wyodrębnić to, bo tutaj nie jest to wyodrębnione, a powinno być trochę bardziej, może jakimś kolorem czy coś, tak? Tutaj super, jeszcze podkreślić za granicą, czy wyodrębnić tego typu wjazdy, tak? Super. Super, tu też mi się podoba, są liczby, nawet nie chce mi się czytać, ale jest wszystko tutaj. To mi się podoba, tak powinna wyglądać sekcja. jeden z czterech, boom, to mi się podoba, tu jest konkret, to mi sześć milionów, to mnie interesuje. To jest zdanie, to jest dobrze zrobione zdanie i tu liczby, konkret, że to w tym programie, do podświadomości. To powinno tak, to powinno się, Paula, powtarzać. Kursu trzy razy tak, trzysta sześćdziesiąt, to powinno się powtarzać w każdym dziale, żeby człowiek podświadomie zakodował, że wszystko to, co jest tutaj, to jest właśnie w tym kursie, bo inaczej on czyta i jego podświadomość tego nie czyta, to idzie w kosmos. Że to jest gdzieś, a nie w kursie trzy razy tak. Że to powinno być wszędzie. Czy tutaj nawet w nazwach tych działów, Mati, powinno być, w każdym dziale powinno być trzy razy tak, tak? Tak jak tutaj. O, boom, trzy razy tak, trzysta sześćdziesiąt, tak? Czyli częściej to zaakcentować. To taki drobny tip techniczny. Tu podoba mi się, podoba mi się to, bo to jest długie, więc przyciąga nagle uwagę. Przyciągnęło moją uwagę, że od razu przeczytałem, tak? To mi się podoba. Tu jest super. Trochę większe to wideo. Czemu takie małe, ściśnięte, tak? Tu jest troszeczkę większe, różnią, nie, takie same. Trochę większe je dać. Troszeczkę większe je dać, tak? Eee, tutaj to zdanie bardziej po polsku. Tutaj powinno być pik czy wideo z Przem-, w domu Przemka Salety w Tajlandii bawię się z jego psem, tak? Tutaj powinien być podpis yy, w moim domu w Meksyku, na południu Meksyku w Tulum, Meksiko, tak? Czy powinien być podpis? Tutaj Majorka dwa tysiące dziewiętnaście, lato w Europie, tak? Czyli podpisy tych zdjęć, ok? Tu jest jakiś tam, może tak zostać, ale tu powinien być podpis małymi literami jeszcze, czyli podpisy. Wszystkie zdjęcia powinny mieć podpisy tak jak tutaj. Tego brakuje ogólnie na stronie W W W. Tutaj tak samo. Ym, grudzień dwa tysiące dziewiętnasty, właściwie nie, styczeń dwa tysiące dwudziesty, podpis zdjęcia, ok? Grudzień dwa tysiące dwudziesty, podpis zdjęcia. Yy, Tulum, Mexico. Tulum, Mexico, ok? I tutaj chyba już Paulina rzeźbi niżej, nie, tu jeszcze są majty, także rzeźbimy jeszcze tutaj na tym. Także Paulina, już widzisz, o co chodzi, tak? Więcej nazwy, trzy dział, trzeci dział, trzeci powinien tutaj być. Ci, C I, czy trzeci dział, a nie trzy dział, bo tutaj to musi być proste do podświadomości. Trzeci dział kursu trzy razy tak trzysta sześćdziesiąt, tak? Taki powinien być tytuł każdego z tych działów. Musi być jasne, że to odnosimy się do tego kursu, bo tak przeciętny Człowiek po lobotomii to po drugim takim dziale się pyta, to ile tych kursów? A gdzie ja mam to kupić? A ile to kosztuje? A co to za kurs? No to ty mu wtedy mówisz, to ten kurs na jednej stronie, który, o którym cały czas mówimy, ale on tego nie wie. Także to mówię do Pauliny, żebyś wiedziała, jak ludzie po lobotomii, czytaj niekoniecznie z takim procesorem jak ty masz, czy ja mam, widzą taką stronę S P. Tutaj jakiś tekst do wywalenia. Tutaj wielkość czcionek, która powinna być większa, tak jak na górze piękne te czcionki, które pokazywałem. Tutaj super. Może jeszcze jakiś tekscik. Paulina, między tymi rzeczami brakuje tutaj tekstu, tak? Brakuje takiej inspiracji, co dałaś w Wordzie, czyli tu tekst, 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 co tam się dzieje w tej historii, tak? Co tam się dzieje, jak ludzie ze Stanów odwiedzają nas w Tulum? Co oni robią? Dlaczego oni się tak cieszą, tak? Tutaj skąd ta inspiracja, że ja się śmieję i biegam w basenie? Co się tutaj dzieje? Podpisać krótko, tak? To dać mniejszą czcionką, mniejszą czcionką, mniejszą. Nie wiem, czemu tu są cztery rodzaje czcionek. Taką książką, tu, czcionką, tak? Czcionka, Mati, powinna być tutaj, tak? A oprócz tego między zdjęciami jakiś podpis, że tutaj z trójką znajomych spotkałem się z jedną dziewczyną z Polski i jednym kolegą z U S A na Majorce, jak jeździliśmy Maserati, tak? W ten sposób podpisać, czyli historia, historia, po to to dyktuję. Yy, co jeszcze? Niżej tak samo, teksty między jeden z apartamentów w Cancun, w którym przebywam regularnie, tak? Yy, pik, tutaj podpis pik, widok na lagunę, strefę hotelową w Cancun, tak? Yy, tutaj siebie podpisać, to chyba wiesz, jak podpisać i kiedy. Czy możesz improwizować, że to było teraz. Yy, tutaj super, czyli jak mieć decy-, jak mieć, opisać, czy chcesz zaczynać życie do końca życia, zaczynać kawą i papierosem, ale w pozytywnym sposób to jakoś przetworzyć, napisać. I dalej, jak zwiększyć i jak zwiększyć energię, czyli kawa czy papieros z rana lub zwiększ energię trzysta procent, albo może nie wchodzić ludziom na psychikę, ale jak dać znać, że są lepsze sposoby niż kawa, papieros i, i ćpanie cały dzień, tak? Także tutaj czcionka, tu jest ta czcionka duża, fajna, ale powinna być ta mniejsza chyba, tak jak wyżej pokazywałem. Tu natomiast ta duża pasuje przy niektórych tych zdjęciach, tylko powinno być to krócej albo w dwóch, y, rozdzielonych, jeden krótszy, jeden krótszy, a nie takie długie zdanie. Kto to będzie czytał takie zdanie? Mi już się nie chce tego czytać, a jestem autorem i jestem ciekaw, jak to zmieniłaś, a nie chce mi się tego czytać, tak? Także tutaj fajnie, fajnie, bardziej może to tutaj troszeczkę za długie, także odrobinę krócej, kim naprawdę jestem. Jedno zdanie i drugie zdanie, jak zacząłem wstawać o czwartej, piątej, o piątej piętnaście każdego dnia, tak jak teraz wstaję, tak? Może coś zainteresować ludzi, czyli myśleć, Za historią ich wciągnąć, tak? I tutaj już zaczęłaś historię, ok, w dokumencie Word. Czy to daje więcej, słuchaj, inspiracji, jak to może wyglądać? Odrobinę więcej konkretów, odrobinę więcej historii od początku tutaj, odrobinę więcej wyjaśnienia, że to są siedem działów, sto dwadzieścia osiem nagrań i tak dalej. Czyli cofnij się do tego nagrania wstecz, jeżeli potrzeba i po prostu od początku więcej informacji, czym jest ten kurs niesamowitym boomem, tak? A tutaj może być jakieś zdjęcie od razu, Mati, żeby to nie było nudne, takie suche, tak? Czyli zdjęcie jakieś, ok? Także przysyłam Paulinie i Matiemu nagranie, ok?